Laczek? Wpadniesz? Do karmniczka? Chyba wpadniesz, coś mi się wydaje. Tam tylko jabłuszko na dojadkę. Nie ma nic więcej. Nie ma. Jak to czemu? Bo sam musisz sobie szukać. No, nie e, e, tylko tak. Sobie jedz, jabłuszko masz na dojadkę. No? Remont domu będę robić przez ciebie. Wiesz o tym? Czemu wyrzucasz jagódki? Ja ci dałam takie boróweczki, a ty je wyrzucasz z karmnika. No co ty? To borówka jest. No, i jabłuszko. I, i wyrzucisz. A, ta dobra, ta dobra boróweczka była, tak? Aha, tamta była niedojrzała. No do, a ta? Ta niedobra. Oj, to co druga niedobra. No ja, <laughs> a ja co mam na to poradzić? Jak ty nie możesz poradzić, to co ja mam poradzić? Nie, Laczuś? Aha. Ja ci podniosę te borówki, dobra? Poczekaj.